Byłam na festiwalu w Cannes trzy razy. E, ciekawe doświadczenie. Ciekawe doświadczenie, ale bardzo dużo rzeczy mnie zdziwiło. E, I to było dla mnie bardzo szokujące. To, że na przykład każdy może wejść na czerwony dywan, jeżeli kupi sobie za kilkanaście tysięcy dolarów wejście. Zupełnie persona niezwiązana ani z filmem, ani tak naprawdę z show biznesem czy z kulturą. Zdziwiło mnie to, że e, absolutnie każdy fotograf i osoby z mediów muszą być, e, mają dress code i muszą być w smokingach, tudzież garniturach. E, Zdziwiło mnie to, że nie można w ogóle e, używać telefonów na, e, podczas e, gali czy czerwonego dywanu, w ogóle. E, Nicole Kidman została wyproszona z czerwonego dywanu, ostatnio została wyproszona z czerwonego dywanu jakaś inna bardzo znana artystka, nie pamiętam, bo nie śledzę tego. E, A i ja też. E, Nie wyproszona, tylko przyspieszona do wejścia do sali, jak tylko wyjęłam telefon, żeby podzielić się z moimi fanami, e, jak wygląda festiwal w Cannes, więc to też było dzi- bardzo dziwne.
A myślisz, żeby tam wrócić? Myślisz też o branży filmowej?
Nie, w ogóle nie. To było za czasów, kiedy produkowałam e, jako producent kreatywny film e, Dziewczyny z Dubaju i e, zafascynowałam się e, tym światem, bo jestem wielką, wielką kinomanką od dziecka. E, natomiast e, potem za bardzo przeżyłam swój i rozwód, i e, całą, całe oszukanie mnie, jeżeli chodzi o ten film. Bardzo się cieszę, że go zrobiłam, bo to było wspaniałe doświadczenie i też zostawiałam po sobie niesamowite dzieło i też wspaniałe przyjaźnie z planu, ale mam za dużą traumę, więc mimo różnych propozycji, bo dostałam już, już łącznie trzy, jeżeli chodzi o wyprodukowanie kreatywnych filmów, nie podejmuję się tego na ten moment. Za dużo, za dużo mnie to kosztowało.